Najnowsze sonary wielowiązkowe pomagają jej skanować dno Wielkiej Zatoki. Techniki obrazowania umożliwiają wirtualne osuszenie Morza Śródziemnego i ujawnienie strasznego sekretu Santorini.
Cześć Kamara. Cześć Violeta, hejka, siemka, cześć wam.
Klify wznoszą się na trzysta metrów nad poziomem morza.
Zobacz, tu jest bardziej pokazany ten cały kocioł, czyli ten e, kaldera, jak ona wygląda od, e, pod wodą.
Tyle samo jest od powierzchni do dna. W ogromnej niecce zmieściłoby się dziesięć tysięcy stadionów olimpijskich. To gigantyczna kaldera.
O, widzicie? I to jest właśnie kaldera, nie? Czyli tu była erupcja, to są e, jakby krawędzie e, krateru, tak? No on się zapadł po prostu. No, powiedzmy, powinien był dużo wyższy i po prostu zapadł, nie?
A sama wyspa jest pozostałością ogromnego wulkanu. Ale to nie wszystko. Na brzegu kaldery jest